Cześć, jest godzina 10:45. Jestem teraz na lotnisku w Burlington. Czekam do 11:30 na autobus. Pogoda taka średnia, trochę zachmurzone niebo, ale mam nadzieję, że nie będzie padać. A przynajmniej jutro, jak będę w Bostonie, będzie fajnie. Szczerze mówiąc, czuję się trochę jak Sebastian, bo <laughs> kto ogląda, ten wie, o co chodzi, ponieważ często bywa na lotniskach i w sumie pierwszą mam taką okazję. Czuję się trochę na pewno dziwnie. Trochę głupio mi jest tu nagrywać, nie wiem dlaczego. <laughs> Może dlatego, że pierwszy raz coś takiego robię. Ale naprawdę czuję się jak on. <laughs> Lotnisko nie jest zbyt duże, ale znajdzie się miejsce oczywiście na sklepy z jakimiś pamiątkami i innymi gadżetami. A przynajmniej jest gdzie usiąść i poczekać w spokoju na samolot albo w moim przypadku na autobus. O, jakieś F-16? O, widzę. The Green Mountain Boys, Vermont Air National Guard. Czyli też mają tu bazę wojskową. Okej, to by było na tyle. Nie chcę, żeby mi się bateria rozładowała na Boston, bo nie wziąłem ładowarki ze sobą. <laughs>